No i dzień dobry mordeczki, w drugim dniu właśnie wstaliśmy, słuchajcie, takim widokiem jak przed chwilą przywitaliśmy dzień. Słuchajcie, zaczynamy kolejny dzień przygody nad Como. Idziemy jeść śniadanko i ruszamy dalej w trasę. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Elo! Słuchajcie, tak mieszkamy. Tam na górze są jakieś pokoje, a my tu od razu po lewej. Kuchnia, ekspresik w pełni wyposażona, lodóweczka, piekarnik, zmywarka, zamrażalnik, dodatkowe rozkładane łóżko, fajny styl taki, telewizor, no ale jak ktoś by powiedział, mógłby być większy, natomiast nie przyjechaliśmy tu oglądać telewizji. No, piękny kredens, zobaczcie. Góralski. Przypominam, że jesteśmy w górach. Nasza sypialnia, potężne, wielkie łóżko. Dostawka dla dzieci. Wielka, ogromna szafa. Kominek, ale nie wiem, czy hula. I toaleta. Zwykła. Ale fajne jest to, że taki przedsionek jest w toalecie, słuchajcie, można się rozebrać, zostawić sobie rzeczy i ten. No dobra, słuchajcie, kochani. My lecimy sobie dalej na wycieczkę, także zapraszam Was na zwiedzanie okolic jeziora Como. Elo. Słuchajcie, miało lać. Miało lać, także słuchajcie, pogoda pogodą, prognozy prognozami, życie życiem. Miało lać, a my mamy, proszę bardzo.
Słońce, trochę chmurek. Tak jak wam powiedziałem, lecimy zwiedzać. Elo. No i mordeczki, jesteśmy na pierwszym przystanku Lecco. Lekko nie jest, ale miejscowość Lecco. Słuchajcie, zwiedzamy. Także nie przedłużając i nie świecąc wam moją facjatą, zapraszam do zwiedzania Lecco.
No i kochani, kończymy tą przygodę w Lecco. Mam nadzieję. Karwin, schodzisz, potem pieniądze będziesz chciał. Kochani, kończymy tą przygodę w Lecco. Mam nadzieję, że wam się podobało. Fajna miejscowość, słuchajcie. Żeby stanąć, kawki się napić, pokontemplować w pięknych widokach, o właśnie takich, które są za mną. Taka ciekawostka. Nie wiem dokładnie w którym miesiącu, ale to trzeba by doczytać. Rozstawiają tu diabelski młyn. Także też w cieplejsze miesiące troszeczkę więcej atrakcji. No nic. Po drodze warte zobaczenia, jeżeli się zastanawiacie, to warto wpaść. Fajny dojazd na tranzycie do Como i innych miejscowości. Super. Lecimy dalej. Następny przystanek Como. Słuchajcie, ale mieliśmy farta. Koniec, taka ulewa trasy. Mówimy, no nic, siedzimy w aucie na razie, ale równo z zaparkowaniem. Cud. Mamy pogodę, słuchajcie. Może to nie jest 25 stopni słońce, ale do zwiedzania nic tam więcej nie trzeba. Byle na łeb nie padało. Zwłaszcza Wiktorii. No nic, słuchajcie. Zapraszam was. Dłużej nie przyciągam tego momentu z moim ryjkiem. Zapraszam do zwiedzania Como.
No i wykrakałem. Znowu jakaś ulewa przyszła, takie napadowe. Tak bywa, słuchajcie. Może coś ogarniemy innego w zamkniętym pomieszczeniu. No i słuchajcie, minęło 5 minut i zobaczcie. Góry, Włochy. Nie ma się co przejmować pogodą. Idziemy sobie zobaczyć ceny, słuchajcie. Zaraz wam pokażę. Zobaczymy sobie wjazd na górę. O tam jedzie sobie jakaś linia. Zobaczymy, ile to cenowo wychodzi. I zobaczymy, może uda się wjechać. A nic, zwiedzamy sobie dalej. Was zapraszam na kolejne ujęcia.
No i udało nam się, kochani, wjechać. Jesteśmy na górze. 6 euro 60 eurocentów od osoby. Młoda nie płaciła. Nie pytaliśmy, do ilu lat, powiedzieliśmy, że ma 3 za darmo. No dobra, zobaczymy, co tu się dzieje. Słuchajcie, tu można generalnie autem wjechać, to jest jakaś miejscowość, ale wam nie podam nazwy, bo jej nie znam. No nic, pochodzimy, zobaczymy i wy też. No i co, mordy, no nic wam nie pokazałem za bardzo z góry. Trochę zmarnowane euro. Się okazało, że parking mamy już finito i trzeba wracać. No ale jak jest pogoda, na pewno warto tam wjechać, pospacerować sobie. Jest do zobaczenia jakaś latarnia. No nie morska w tym wypadku. Jakaś latarnia. Są szlaki tam górskie, restauracje. Niestety tym razem zamknięte. No ale no nic, no trochę zmarnowane euro. Mogliśmy to przewidzieć jakoś tak na szybko. No dobra, kochani. Z góry się nie udało. Znowu przestało padać. Coś tam kropi, ale mało. Więc idziemy przedłużyć auto i jeszcze pozwiedzamy to Como, bo jest tu coś do zobaczenia podobno. Lecimy.
No i mordeczki, czym by były Włochy bez... Chciałem to powiedzieć. Chciałem to powiedzieć, słuchajcie, ale czym by były Włochy bez Galatero, czy tam innego. <laughs> No chciałem powiedzieć, że czym by były Włochy bez loda.
Jak widzicie, Włochy się remontują, budują, naprawdę jest pięknie. Słuchajcie, te kamienice wszystkie, gdyby polskie miasta tak poodnawiały wszystkie nasze kamienice w Polsce, to chociaż i tak już jest lepiej. To się dzieje, więc spoko. Natomiast <laughs> kontynuując, my już po lodzie z małżonką. Jak zwykle bardzo dobrze. No tak, no były lody, no widzieliście, no. Małżonka wybuchła śmiechem. Natomiast słuchajcie, dobra, my się stąd zmywamy. Como obczajone, bardzo fajnie. Większe troszeczkę miasto. Pierwsza <clears throat> cenna rada. Nie planujcie tutaj większych zakupów. Ani pamiątek, ani nic tam, bo jest tu drożej niż w innych miastach, w których byliśmy do tej pory. Nie wiemy, jak jeszcze będzie w tych takich naprawdę popularnych, gdzie się dopływa tymi stateczkami, czyli Bellagio itp. Itd. Natomiast z każdej będziecie mieli na pewno relacje. Dobra, mordki, my jedziemy teraz na jakieś zakupy. Jeszcze się z wami nie żegnam, bo może coś się uda jeszcze pokazać dzisiejszego dnia. Tymczasem mówię, lecimy do auta i na zakupy. Elo. No i mordeczki, my już po zakupach, jesteśmy w domu, dojechaliśmy na kwaterę. Kończymy ten drugi odcinek. Proszę Was bardzo o łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli Wam się podoba. I co? Do zobaczyska w trzecim odcinku już jutro. Elo.